Witam na odcinku z całą paczką świątecznego kalendarza. Jest to kompilacja zdrapek z jednej paczki, które były w miksach na kanale. Zdrapki zestawione w jedną całość. Jak ktoś nie widział, to w prawym górnym rogu albo w opisie pod filmem znajduje się link do premierowej paczki tejże zdrapki. A teraz nie przedłużając, życzę wesołych świąt i miłego oglądania. Numer pierwszy. Sople, stroik, bęben, piernik, kożuch, skarpeta, kartka, czapka, łyżwa, choinka, ciuchcia, skrzat, kominek, kula, świeca, rękawica, sanie, bałwanek, dzwonek, trąbka, szyszki, anioł, renifer, lizak. Tutaj jest 10, 100, 1000, 20 zł, 2, 200 tysięcy i 200 tysięcy i pusto, a w bonusie są lampki i tutaj kontrolne różne, także świąteczny kalendarz przegrany. Numer drugi. Stroik, łyżwa, dzwonek, ciuchcia, świeca, kominek, lizak, sople, anioł, bałwanek, sanie, choinka, skrzat, kula, kartka, piernik, szyszki, trąbka, bębenek, kożuch, skarpeta, czapka, rękawica, renifer. Tutaj jest 1000, 50 zł, 100 zł, 50, a nie, tu jest 150, a tu jest 50 i tu jest 30, a w bonusie sweter i kontrolne różne. Numer 3. Renifer, łyżwa, stroik, kożuch, skarpeta, kominek, sanie, dzwon, Kartka, lizak, kula, bęben, szyszki, anioł, trąbka, skrzat, choinka, ciuchcia, rękawica, piernik, świeca, sople, czapka, bałwanek, 20 zł, 50, 20, 300, 30 i 50, a w bonusie jest prezent i kontrolne różne. Z numerem czwartym jest świeca, skrzat, kominek, szyszki, kożuch, bęben, rękawica, lizak, skarpeta, bałwanek, dzwonek, piernik, trąbka, sople, renifer, sanie, czapka, kartka, łyżwa, choinka, ciuchcia, kula, anioł i na koniec stroik. Tutaj mamy stówę, 1000, 10 tysięcy, 10 zł, 10 zł i stówę, a w bonusie jest dziadek i kontrolne dwie różne. Numer piąty. Ciuchcia, kożuch, dzwon, piernik, bęben, skarpeta, świeca, trąbka, anioł, stroik z szyszki, choinka, kula, sanie, łyżwa, kominek, rękawica, kartka, renifer, lizak, bałwanek, sople, czapka, skrzat, 30 zł, 100 zł, 10 zł, 100, 10 i 30, a w bonusie mamy tutaj, sweter i kontrolne tutaj różne. Z numerem szóstym. Piernik, renifer, rękawica, bęben, dzwonek, Bałwanek, choinka, czapka, ciuchcia, szyszki, świeca, skarpeta, anioł, stroik, kula, kominek, kożuch, sanie, sople, lizak, trąbka, łyżwa, kartka i skrzat. 300, 10, 1000, 10 zł, 300 zł i 1000, a w bonusie prezent i kontrolne tutaj są różne. Numer 7. Szyszki, kula, piernik, skarpeta, stroik, kożuch, lizak, anioł, dzwonek, bałwanek, renifer, świeca, choinka, sanie, kartka, ciuchcia, skrzat, rękawica, trąbka, łyżwa, bęben, sople, kominek i czapka. 10 tysięcy, 200 tysięcy, 20 zł, 10 zł, 10 zł, 30 zł, a w bonusie lampki. I tu kontrolne różne. Numer 8. Dzwon, czapka, lizak, kożuch, sanie, kartka, choinka, renifer, sople, skrzat, świeca, bęben, szyszki, ciuchcia, kominek, bałwanek, kula, stroik, skarpeta, łyżwa, trąbka, rękawica, jest gwiazda, piernik. Tutaj jest 20, 20, 10, 100, 100 i 1000. W bonusie jest dziadek, a pod gwiazdą jest dyszka. I kontrolne 3 razy P.
Numerem 9. Kula, renifer, łyżwa, trąbka, bałwanek, szyszki, kominek, rękawica, dzwonek, bęben, lizak, skarpeta, skrzat, choinka, czapka, anioł, sople, stroik, piernik, ciuchcia, kartka, kożuch, świeca, sanie, 10 tysięcy, 300 zł, 150, 200 tysięcy, 200 tysięcy i 150, a w bonusie sweter i kontrolne różne. Numer 10. Stroik, rękawica, choinka, trąbka, kartka, kożuch, sanie, kominek, renifer, łyżwa, o, jest gwiazda, bębenek, kula, dzwonek, szyszki, sople, druga gwiazda, czapka, skarpeta, bałwanek, piernik, skrzat, lizak, ciuchcia, 150, 150, 20, 20, 50 i 50. W bonusie konik, a pod gwiazdami pod pierwszą wpada, pod pierwszą wpada 50 zł i pod drugą wpada drugie 50 zł. W sumie stówka w świątecznym kalendarzu. Kontrolne 3 razy E. Numer 11. Bęben, skrzat, szyszki, świeca, stroik, sople, łyżwa, kartka, choinka, kula, ciuchcia, kominek, anioł, skarpety, bałwanek, trąbka, rękawica, kożuch, piernik, lizak, renifer, dzwonek, sanie, czapka, 1300 zł, 100 zł, 30 zł, 50 zł i 300, a w bonusie jest dziadek i kontrolne różne. Numer 12. Bęben, kula, świeca, ciuchcia, lizak, dzwonek, skarpeta, kominek, kożuch, trąbka, skrzat, rękawica, choinka, sanie, anioł, stroik, sople, czapka, łyżwa, bałwanek, kartka, piernik, szyszki, renifer. Tutaj mamy 1030 zł, 150, 200 tysięcy, 200 tysięcy i 1000, a w bonusie jest sweter i kontrolne różne.
Numer 13. Szyszki, bębenek, piernik, anioł, rękawica, skarpeta, renifer, sanie, karta, stroik, skrzat, bałwanek, łyżwa, świeca, dzwonek, ciuchcia, kożuch, czapka, sople, choinka, kula, kominek, trąbka i lizak. 1000 zł, 100 zł, 1000 zł, 100 zł, 300 zł i 300 zł, a w bonusie jest prezent, ale tutaj kontrolne są różne. Numer 14. Skrzat, szyszki, trąbka, łyżwa, kominek, ciuchcia, piernik, stroik, renifer, sanie, świeca, czapka, anioł, kartka, kożuch, lizak, kula, bałwanek, sople, rękawica, skarpeta, choinka, dzwonek, bębenek, 30 zł, 150, 1000, 150, 30 i 10 tysięcy, a w bonusie jest dziadek i kontrolne różne. Numer 15. Sople, trąbka, kożuch, skrzat anioł, rękawica, choinka, ciuchcia, czapka, szyszki, bałwanek, kominek, lizak, kula, skarpeta, świeca, dzwonek, stroik, piernik, sanie, łyżwa, kartka, bębenek, renifer, 100 zł, 20 zł, 50 zł, 300, 20 zł i 100, a w bonusie prezent, ale kontrolne tutaj są różne. Numer 16. Gwiazda, stroik, anioł, świeca, bęben, rękawica, renifer, czapka, sople, bałwanek, lizak, piernik, choinka, skrzat, ciuchcia, skarpeta, sanie, szyszki, gwiazda, łyżwa, kula, karta, kominek i dzwon. 200 tysięcy, 30 zł, 50 zł, 1000 zł, 50 zł i 1000 zł. W bonusie jest sweter. Pod pierwszą gwiazdą wpada dyszka, a pod drugą gwiazdą wpada druga dyszka. I kontrolne 3 razy A.
Numer 17. Bęben, szyszki, piernik, świeca, dzwon, łyżwa, skrzat, kula, trąbka, lizak, choinka, kominek, sanie, skarpeta, rękawica, anioł, kożuch, bałwanek, renifer, ciuchcia, sople, kartka, stroik, czapka, stuwa, 1000, 10 tysięcy, 1000, 150 i stuwa, a w bonusie konik i tu kontrolne różne. Numer 18. Kominek, ciuchcia, stroik, trąbka, skarpeta, świeca, czapka, lizak, piernik, rękawica, sople, kożuch, dzwon, choinka, łyżwa, sanie, bębenek, bałwanek, renifer, anioł, szyszki, karta, kula, skrzat. 10 tysięcy, 20 zł, 10 tysięcy, 10 zł, 10 zł, 30 zł, a w bonusie jest prezent i kontrolne różne. Numer 19. Stroik, kominek, choinka, kula, dzwon, sanie, szyszki, trąbka, ciuchcia, świeca, sople, skarpeta, kartka, bębenek, czapka, renifer, rękawica, skrzat, piernik, anioł, łyżwa, lizak, bałwanek, kożuch, 20 zł, 1000 zł, 1000 zł, 150, 150 i 10 zł, a w bonusie konik i kontrolne różne. Numer 20. Piernik, lizak, szyszki, renifer, sanie, czapka, anioł, ciuchcia, stroik, kożuch, rękawica, Kula, bałwanek, skrzat, skarpeta, kominek, dzwon, łyżwa, trąbka, bębenek, sople, kartka, choinka i świeca. Tu trzy takie same kwoty jest 10 tysięcy, 30 zł, 10 tysięcy, 50 zł, 30 zł i 50, a w bonusie jest sweter i kontrolny różny. Numer 21. Czapka, dzwon, bęben, lizak, skarpeta, kożuch, rękawica, bałwanek, sanie, świeca, piernik, kartka, stroik, kominek, łyżwa, ciuchcia, renifer, skrzat, choina, anioł, trąbka, kula, gwiazda. Pięknie. I szyszki. Tu jest 300, 300 i 200 tysięcy, 20 zł, 20 zł i 30 zł, a w bonusie konik, a pod gwiazdą wpada dyszka. I kontrolne 3 razy P. Numerem 22. Rękawica, choinka, szyszki, piernik, ciuchcia, bałwanek, sanie, czapka, świeca, kula, stroik, kominek, skrzat, kożuch, łyżwa, bęben, trąbka, renifer, skarpeta, sople, kartka, anioł. O, ale jest i gwiazda. A na końcu lizak. Trzy takie same kwoty jest 10 tysięcy, 300 zł, 150 zł, 300 zł, 10 tysięcy i 150. W bonusie jest prezent, więc zobaczmy, jaki to jest prezent pod gwiazdą, a pod gwiazdą wpada 20 zł. W polu 23 i kontrolne 3 razy A. Z numerem 23 i są sople, świeca, kominek, choinka, sanie, rękawica, lizak, stroik, skarpeta, dzwonek, czapka, bęben, szyszki, anioł, trąbka, kożuch, skrzat, ciuchcia, renifer, piernik, kartka, bałwanek, łyżwa i kula. Trzy takie same kwoty. 10 tysięcy, 10 zł, 10 zł, 30 zł, 10 tysięcy i 30 zł, a w bonusie mamy tutaj lampki i kontrolne różne.
Numer 24. Sanie, bęben, skrzat, renifer, czapka, skarpeta, sople, kartka, łyżwa, anioł, szyszki, świeca, choinka, stroik, piernik, rękawica, kula, ciuchcia, kożuch, dzwon, kominek, bałwanek, trąba i tutaj lizak. 300 zł, 300 zł i stuwa, 200 tysięcy, 200 tysięcy i 10 tysięcy, a w bonusie jest konik i tutaj kontrolne EPD. 25 z paczki. Trąbka, lizak, anioł, choinka, szyszki, kożuch, jest gwiazda, świeca, dzwonek, piernik, ciuchcia, kula, renifer, łyżwa, czapka, kartka, bałwanek, skarpeta, kominek, sanie, skrzat, sople, stroik i na końcu rękawica. 1000 zł, 300, 10 tysięcy, 1000 po raz drugi, 10 tysięcy po raz drugi i 300 po raz drugi, a w bonusie jest dziadek, a pod gwiazdą jest dyszka zwrotu. I kontrolne 3 razy P.
Podsumowując całą paczkę, na 25 zdrapek wygrało 6 sztuk. Były 3 zwroty w zdrapce z numerem 8, 21, 25 i to tyle zwrotów. Były dwie wygrane po 20 zł w zdrapce z numerem 16 i 22. I tutaj wpadła taka perełeczka, stówka w zdrapce z numerem 10. Podsumowując, na 250 zł inwestycji udało się odzyskać 170, co stanowi 68% inwestycji. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, jeszcze raz wesołych i udanych i dużo prezentów i wszystkiego dobrego i dużo zdrowia. Do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, cześć!